Cześć, nazywam się Sławek Rak i mam dla Ciebie dzisiaj wyjątkowe zaproszenie. Już po raz drugi, jako Polska Akademia N L P, mam przyjemność wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, dając to, w czym jestem najlepszy, wykorzystując moją kompetencję, czyli organizując szkolenie i dzieląc się wiedzą. I tak jak rok temu, tak i w tym roku chciałbym zaprosić Cię na fantastyczne, wyjątkowe wydarzenie, jakim jest Trenerzy Rozwoju Osobistego dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku, w drugiej edycji, poruszamy temat zmiany. Zmiana, która jest wszechobecna i jest każdemu z nas potrzebna i dlatego chcemy Ci pokazać przez dwa dni, jak skutecznie wprowadzać zmianę w Twoim życiu, dowolną zmianę. Dlatego poruszymy sześć kluczowych filarów zmiany oraz trzy kluczowe obszary życia, w których wprowadzamy zmianę: zdrowie, relacje i kariera. Przez te dwa dni będą mnie wspierali znakomici trenerzy, eksperci Kamil Izurej, Kamil Mróz, Kamil Sikora, Łukasz Kaca, Tomek Chojnacki i razem szóstką chcemy Ci przez te dwa dni dać najlepszej jakości wiedzę. Myślę, że to jest świetny pomysł, żeby zacząć ten rok w wyjątkowy sposób. Po pierwsze, pomagając komuś, bo cała kwota zebrana w ramach tego treningu, w ramach tego warsztatu będzie przekazana w całości dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkie osoby zaangażowane, trenerzy, sale, które dostajemy, osoby, które nas wspierają marketingowo, wszyscy pracują w wolontariacie, charytatywnie, po to, żeby jak najlepiej wspierać orkiestrę w tym fajnym, wspaniałym, dobrym celu. Wyjątkowo atrakcyjny jest też bilet, zaledwie dziewięćdziesiąt pięć złotych za dwa dni szkolenia z sześcioma ekspertami. To naprawdę świetna okazja, dlatego chcę Cię gorąco zaprosić. Ręczę Ci, że to będzie wiedza najwyższej jakości, mnóstwo praktyki, wiele ćwiczeń po to, abyś po tych dwóch dniach wyszła gotowa, gotowy do realizacji Twoich celów, do tego, co chcesz osiągnąć, do tego, do czego zmierzasz. I to jest niesamowity moment, kiedy możesz nie dość, że wspierać kogoś, wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, wspierać dzieci, czyli po prostu pomagać, a pomaganie jest, jest wyjątkową cechą dla wielu osób, wyjątkową możliwością okazania serca, to dodatkowo jeszcze w ramach tego wszystkiego, że pomagasz, Ty dostajesz bezcenną, wyjątkowo bardzo praktyczną wiedzę, która pomoże Ci jeszcze lepiej wdrażać zmiany, bardzo mądrze i rozsądnie w tym nowym roku. Więc możesz zacząć ten nowy dwa tysiące dwudziesty rok od pomagania, czyli od dobra w sercu i od inspiracji w głowie, którą my jako trenerzy chcemy Ci dać przez te dwa dni. Więc gorąco, gorąco zapraszam Cię, dołącz do nas, nawet jeżeli nie może być osobiście. Często ludzie pytają, czy mogą być na jeden dzień, na pół dnia. Jasne, że tak. Bądź z nami, dołącz do nas, a może być tak, że przyjdziesz na pół dnia, na jeden dzień i stwierdzisz, że chcesz zostać też na drugi dzień. W trakcie tego eventu będziemy też losowali czy licytowali atrakcyjne nagrody, coachingi, sesje coachingowe, Szkolenia bardzo wartościowe, oczywiście w specjalnej okazji i nadal wszystko będzie szło dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc mam nadzieję, że będziesz z nami i tak jak my, tak jak w zeszłym roku, cudownie, radośnie, w wyjątkowej atmosferze spędzisz ten czas zainspirowany do ciekawych zmian. Jeżeli nie możesz być z nami osobiście, jest też specjalna opcja. Jeżeli taka idea rozwoju osobistego i wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest Ci bliska, Twojemu sercu, to jest opcja biletu Wspieram, to znaczy, że nie możesz być z nami, ale bardzo chętnie wspierasz ten pomysł, uważasz, że to jest dobry pomysł, wspierasz orkiestrę, wspierasz, wspierasz nas w tym graniu dla orkiestry. Taki bilet kosztuje pięćdziesiąt złotych, możesz go również kupić na stronie trenerzy rozwoju kropka p l, trenerzy rozwoju kropka p l. Tam znajdziesz wszelkie informacje i możliwość kupienia biletu. Zapraszam Cię gorąco. Um, Niestety, niestety jest ograniczona ilość miejsc, ponieważ taką pojemność mamy salę, więc nie ukrywam, że może biletów zabraknąć, więc śmiało. Jeżeli widzisz ten film, to jest dla Ciebie najlepszy moment, żeby wejść na stronę trenerzy rozwoju kropka p l i za jedyne dziewięćdziesiąt pięć złotych wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i dostać bezcenną, ciekawą wiedzę. Do zobaczenia już za kilka dni w Warszawie na wydarzeniu, na szkoleniu dwudniowym jedenastego dwunastego stycznia Trenerzy Rozwoju dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Serdecznie pozdrawiam, Sławek Rak. Cześć!